Herbatę zawdzięczamy Chinom. Rytuał jej picia Japonii. A to, że stała się tak popularna na całym świecie, to oczywiście zasługa Indii, brytyjskiej kolonii. Trzy części Azji i jeden dar dla Europy. Oczywiście nie dziwimy się, że poznała Europa, a potem Ameryka herbatę dzięki Wielkiej Brytanii. Choć do nas dotarła z Chin. Jak mawiał Adam Mickiewicz, z chińskich ziół ciągnione treści. U nas w środkowej, także w środkowo-wschodniej Europie pijemy ją ze szkła. Chińczycy oczywiście pili ją z porcelany. I tak też zostało na zachodzie Europy. U nas trudno wyobrazić sobie codzienność bez herbaty, choć we Włoszech znajdziemy ją raczej w apteczce niż w kuchennym kredensie. A gdybyśmy w Hiszpanii zapytali o możliwość zaparzenia herbaty, zapytają, czy przypadkiem nie czujemy się źle. Tam to lekarstwo. Zresztą w Chinach również eliksir życia. Herbatę podawano w czarkach, w dłoniach trzymanych na wysokości serca. Za jedzenie w Chinach dziękować nie trzeba. Za herbatę tak. Gdy Polacy częściej zaczęli jeździć na zachód Europy w latach dziewięćdziesiątych minionego stulecia, jakież było zadziwienie restauratorów zachodnioeuropejskich, gdy do posiłków prosiliśmy o herbatę. Herbata szczególny napój, przestrzeń spotkania i dar gościnności. Okakura Kakuzo w Księdze Herbaty napisał: Lu Wu opisuje sposób przygotowywania herbaty. Eliminuje wszystkie składniki prócz soli. Rozwodzi się nad szeroko dyskutowaną kwestią wyboru wody i stopnia jej wrzenia. Jego zdaniem najlepsza jest woda z górskiego źródła, a następnie w kolejności woda rzeczna i woda źródlana. Istnieją trzy etapy wrzenia wody. Pierwszy, kiedy po powierzchni pływają maleńkie bąbelki jak rybie oka. Drugi, kiedy bąbelki rozpryskują się jak kryształowe kulki w fontannie. Trzeci, gdy bałwany dziko przelewają się w kociołku.
Bryłkę herbaty przypieka się na ogniu, aż stanie się miękka i delikatna niczym skóra niemowlęcia, a następnie wkłada między kawałki cienkiego papieru i rozdrabnia na proszek. Sól dodaje się przy pierwszym wrzeniu, herbatę przy drugim. Przy trzecim wlewa się do kociołka czerpak zimnej wody, by ostudzić herbatę i odmłodzić wodę. Po czym rozlewamy napój do czarek i pijemy. Cóż za nektar! Nie w tym rzecz, by koniecznie tak właśnie parzyć herbatę. Rzecz w tym, by z takim pietyzmem, z taką starannością, bo im staranniej będziemy parzyć herbatę, tym będzie pyszniejsza, tym więcej w nas będzie jej dobrej energii, ale tym też bardziej pięknym będzie spotkanie z tym, kogo zaprosiliśmy na herbatę lub kto nas zaprosił. Herbata jest dziełem sztuki, jak mawiają jej znawcy. Herbata jest przestrzenią spotkania, o czym każdy z nas każdego dnia może się przekonać.